Siemano łobuziaki, co tam u Was? Ja przed chwilą dostałem paczuszkę, paczuszkę, która może na zawsze zmieni moje życie. E, ze względu na to, że mój stary telefon jest już stary i nie do końca zawsze działa tak, jak działać powinien, a jest to, jakby nie patrzeć, e, między innymi moje narzędzie pracy, postanowiłem po zapoznaniu się z aktualną sytuacją na rynku telefonów, bo nie jestem jakimś tam fanatykiem, ale lubię też, jak coś jest konkretnego i działa tak jak należy. I postanowiłem kupić pierwszego w swoim życiu iPhone'a. iPhone'a trzynaście mini. Mini dlatego, że tak jak właśnie i mój poprzedni telefon, uwielbiam, kiedy coś mieści się w kieszeni. Z założenia telefon powinien mieścić się w kieszeni, tak przynajmniej ja uważam, no a nie być paletką do ping-ponga. Chyba że ktoś lubi ping-ponga. Stary telefon się upomina. Tak, słucham? No cześć, cześć, hej. Patrząc od żor, to po prawej, a po tej lewej, no do zobaczenia. Zajrzyjmy już do środka, bo chciałbym też zobaczyć telefon, z którym mam nadzieję spędzę najbliższych kilka lat, co najmniej dwa. Raczej nie lubię często zmieniać telefonów, dlatego też zwlekałem z wymianą starego. iPhone. No bo wiecie, nie do końca byłem przekonany, co mi tam na Amazonie przyślą. No i tak jak sobie tego życzyłem, nie jest to do końca kolor czarny, jak pewnie gdzieś tam w sieci już widzieliście, bo ostatnio pojawiło się na ten temat mnóstwo filmów. Ja bym ten kolor nazwał właśnie takim bardzo ciemnym granatem. Faktycznie, no północ jest dosyć ciekawym określeniem. Ostatnio na weselu przyjechała pani z tortem i pyta, yy, ja, ja właściwie pytam, a jaki to smak? A ona mówi, że czarny las. Także wiecie, co do kolorów, to może jako mężczyźni niekoniecznie powinniśmy dużo rozmawiać na ten temat. Tadam. Wszystko już papierowe, nie plastikowe, tak? Ratujmy naszą planetę. To się chwali. W ramach tej ekologii też nie dostajemy ładowarki, tak? To już jakby jestem na to przygotowany, dlatego jakoś bardzo mnie to nie dziwi w tym momencie. Zobaczmy, czy jestem w stanie go w ogóle odpalić, tak zaraz po wyciągnięciu z pudełka. Cześć! Kochani, nie będę Was tutaj e, tymi pierwszymi ustawieniami martwił. Bateria, widzę, jest taka trzy czwarte, więc coś tam zrobimy od razu. Tak naprawdę interesuje mnie póki co najbardziej to, jakie będziemy mieli tutaj filmy. No i co? Wchodzę w aparat. Wideo to wideo, a filmowanie to wideo filmowanie, tak jakby ktoś nie wiedział. Możesz automatycznie dodawać piękną, płytką głębię ostrości i zmieniać fokus podczas przejść w klipach wideo. Informacje o głębi sceny wideo są zachowywane, dzięki czemu możesz później modyfikować efekt rozmycia obrazu.
W takim razie chodźmy zobaczyć, co ten iPhone potrafi. Aha, ustawię sobie tutaj jeszcze klatkarz na dwadzieścia pięć, tutaj taki tip. E, ponieważ żeby połączyć materiał później z e, pięćdziesiąt p, musiałbym ustawić mu tutaj dwadzieścia p, no bo niestety mamy tu ten klatkarz e, N T S C, nazwijmy to, czy tam amerykański, który no w samym iPhone'ie będzie wyglądał dobrze, natomiast jeśli będziemy chcieli łączyć właśnie materiały dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt p lub sto i tak dalej, no tutaj będziemy mieli problem. Dlatego widziałem w internecie, bo teraz też będę musiał tego poszukać, że można znaleźć tryb dwadzieścia pięć p. Zobaczymy. Ustawienia, aparat, formaty, nagraj wideo i tu mamy klatkarze. trzydzieści klatek, sześćdziesiąt klatek, tak jak widzicie wszędzie, znaczy nigdzie nie mamy pięćdziesięciu. Pokazuj formaty P A L. No i to jest to, co nas interesuje. Tak jak mówiłem, tam raczej mamy formaty N T S C. No i mamy pięknie, dwa, no pięknie jak pięknie, bo mamy dwadzieścia pięć klatek, nie widzę nigdzie pięćdziesięciu. E, czyli po-, pojawiły nam się Full H D dwadzieścia pięć klatek i cztery K dwadzieścia pięć klatek, no więc ustawiamy póki co te cztery K dwadzieścia pięć, ale obawiam się, że tutaj nic więcej nie wskuramy z tego, co wcześniej orientowałem się w necie. Ok, w takim razie idźmy zobaczyć, co tym można nagrać. E, nie piłem jeszcze kawy, przejdźmy się. Puściłem tu sobie ten tryb automatyczny póki co, bo mamy szeroki kąt. E, więc tak do e, gadania, vlogowania na pewno będzie, będzie lepszy. Trzeba jechać do sklepu. Widzę, że podczas nagrywania można przełączać się między obiektywami, tym szerokokątnym i nazwijmy to standardowym, co jest bardzo istotne i na pewno na duży plus. Zobaczmy, jak z wykrywaniem twarzy.
Na tym standardowym obiektywie jeszcze zobaczmy sobie, jak jest ze stabilizacją. Jestem ciągle w tym trybie wideo, nie cinematic. Tutaj jakby do vlogowania wydaje mi się on no rozsądniejszy, po prostu prostszy, wygodniejszy dla, dla wielu osób. Ogólnie wygląda na to, że stabilizacji nie idzie włączyć, ani wyłączyć. Ale też na pewno jeszcze będę musiał tam trochę pogrzebać. Teraz jeszcze jednak dla porównania odpaliłem ten tryb filmowy. Zobaczcie, jak tu się zachowuje stabilizacja. No ale tak jak mówiłem, mamy tu tylko jeden z obiektywów dostępny. Ten standardowy, szerokokątny nie jest w tej wersji Cinematic dostępny. I właściwie zostajemy w tej opcji i idziemy zobaczyć, cóż tak naprawdę kinowego można zdziałać tym nowym iPhone'em. W tym celu udamy się do <laughs> pokoju mojego syna, bo tu jest mnóstwo zajebistych rzeczy. Blokada śledzenia. Jak kliknąłem dwa razy. Raz. No i tutaj tworzy nam się ten efekt <laughs> pożądany, efekt blur, efekt rozmycia. Kiedy kliknę dwa razy, blokujemy się tu na chudym. Nie no, traci nam się to. Tak jak widzicie, no jest ewidentnie wyostrzony bas. I nie oszukujmy się, tu na pierwszy rzut oka widać, że, że jest ten efekt tworzony sztucznie. No nie dziwne tutaj, nie może on być w żaden inny sposób uzyskany, ze względu na to, że po prostu mamy tu obiektyw taki, jaki mamy, matrycę mamy taką, jaką mamy. I widać tutaj na brzegach obrazu, że o, chudemu już się traci oko. No, że ten efekt nie jest na pewno doskonały. Aczkolwiek na osobach takich e, początkujących, czy na osobach niezwiązanych z filmowaniem, które nagrywać sobie będą filmy tym iPhone'em, na pewno może robić wrażenie. Chudy i bas w standardowym trybie wideo. Tutaj i tak widzimy Małe rozmycie za nami, tam żabka zasuwa. Mamy też tryb filmowy w wersji selfie, czyli wreszcie się widzę. Z tego co widziałem w necie, no jak ktoś ma dłuższe włosy, to one po prostu potrafią się tam tracić. Ja nie mam, więc można tutaj byłoby coś ugrać. Tak czy inaczej, wystarczy chwilkę się przyjrzeć i widać, że ten efekt po prostu rozmazuje nam tło, wycinając naszą twarz komputerowo, nazwijmy to sztucznie. No i dzięki temu mamy najważniejszą dla wielu funkcję w trybie Cinematic. Zobaczmy, co jest tutaj jeszcze. Zwolnione tempo. Sprawdźmy. Widzę, tu mamy wersję H D sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści i tyle. No oczywiście idziemy w dwieście czterdzieści, choć znowu nam to nie do końca będzie pasować z klatkarzem, bo w trybie P A L powinniśmy mieć tego dwieście klatek na sekundę, a nie dwieście czterdzieści. No ale tak to już będzie. W zwolnionym tempie widzę, że również mamy do dyspozycji obydwa obiektywy, co cieszy. Ok. Padło na chudego. Niestety ta wersja mini oraz podstawowa wersja iPhone'a trzynaście nie posiada wersji makro, którą dostajemy w trybie Pro i która no, robi wrażenie z tego, co widziałem w internecie, ale tak jak już mówiłem, w internecie różne rzeczy robią wrażenie, a na żywo często bywa inaczej. Nie mamy trybu makro, ale zobaczmy, jak blisko możemy się zbliżyć. No, myślę, że jest to około dziesięć centymetrów i już nam Morze Beringa zaczyna się rozpływać. Zarówno w trybie filmowym, jak i standardowym trybie wideo sytuacja jest taka sama. Jeśli znacie osoby, które mówią, że lubią pić zimną kawę, to wiedzcie, że to nieprawda. <laughs> My po prostu pijemy zimną kawę, bo zazwyczaj nie mamy czasu, żeby wypić ją gorącą. I jak widzieliście, e, życie za film to między innymi opróżnianie zmywarki. W ten sposób chciałem pokazać Wam na szybko i sprawdzić tryb e, zdjęć poklatkowych. Niestety nie znalazłem żadnych, ale to żadnych ustawień, jeśli chodzi o częstotliwość robienia klatek. Możliwe, że będzie można ustawiać to w postprodukcji. Mamy jeszcze jedno ustawienie, wyłącznie w trybie, w trybie filmowym, które myślałem, że dotyczy sterowania przysłoną.
bo jest oznaczone literką F, natomiast okazuje się, że dotyczy czego innego. Zobaczcie. Kiedy naciśniemy już tą magiczną literkę F, mamy tu taki napis jak głębia. No i ona tłumaczy wiele. Mianowicie, halo, tym właśnie te F magiczne tutaj steruje. Na dodatek widzę, że nie możemy sterować nim podczas nagrywania, więc najpierw ustawię je na jakby w pełni <laughs> otwartą przysłonę, no bo jest to zamarkowanie tego efektu bokeh, rozmycia tła. No i w tym momencie widać naokoło tego kubka normalnie aureole i jakieś takie duchy, czyli tutaj mamy, mamy naprawdę bardzo wyraźny ten sztuczny efekt. A teraz damy sobie z tego, z tego dwa zero na szesnaście. No i teraz wygląda to już znacznie, znacznie lepiej. Nie rzuca się w oczy w tym momencie, jak dla mnie praktycznie w ogóle. No czyli tutaj jakby polecam używanie tych wyższych wartości. Ja więc póki co zostaję na F szesnaście. No i mamy tutaj, poza tym dobrze brzmi F szesnaście. Chociaż od kiedy Polacy je kupili, to może niekoniecznie. W każdym bądź razie ekspozycja to jeszcze jedno ustawienie, które możemy, którym możemy sterować ręcznie. Mam nadzieję, że podczas filmowania, w sensie nagrywania. No nie, no nie żartujcie, że nie. Uuu, no to Cinematic Mode <laughs> znowu mocno nie jest Cinematic. No ale niestety, niestety nie mogę ustawiać ekspozycji ani tego rozmycia tła, bo nie można tego nazywać przysłoną. Nie można korzystać z tych ręcznych ustawień podczas nagrywania. Czyli no powiedziałbym, że bardzo słabo. Możemy sobie jeszcze włączyć yy, lub wyłączyć lampkę i tu niestety też nie mamy możliwości zrobienia tego podczas nagrywania. Do brzegu, Patryk, do brzegu. Wiem, wiem, ale nie da się zrobić krótkiego filmu, tak jak ostatnio mi ktoś napisał w komentarzu, że zawsze było krótko i treściwie, a o tych sliderach to się rozgadałem i rozgadałem. No nie da się poznać czegoś w pięć minut i nagrać to w trzy minuty, streścić yy, w pół minuty i o wszystkim powiedzieć. Więc nowy iPhone trzynaście mini. Tak już o samym telefonie chcę teraz troszkę powiedzieć, bo na pewno podoba mi się ten design, to jak leży w ręce, to, że jest mały i właściwie mogę go obsłużyć trzymając w jednej ręce kciukiem. Face I D robi wrażenie, nie muszę odblokowywać go wpisując kod. Maseczki nie noszę, <laughs> bo słyszałem o tym, że wtedy nie działa, wiadomo. Natomiast mi to nie przeszkadza. Na pewno jest łatwy do popalcowania.
Tutaj po tych paru godzinach bez przetarcia, no, wygląda, jakbym zjadł z niego obiad. Samą jakość zdjęć i filmów zobaczę jeszcze na kompie. Na pewno tam będą to też inne wrażenia, ale podejrzewam, że gdyby się skupić, to naprawdę można by było nagrać tym sprzętem całkiem niezły jakościowo film. Dla wielu jakość znaczy co innego, ale o tym już nie będziemy dyskutować. To chyba wszystko, co przyszło mi tak na gorąco do głowy. Kochani, na pewno muszę, tak jak już powtarzałem kilka razy, muszę się z nim zapoznać dokładnie. Myślę, że to, co dzisiaj pokazałem, może się komuś przydać. Ja w takim razie kończę. Żegnam się z Wami, kochani. Róbcie filmy, myjcie ręce i klikajcie w pajacyka. Do zobaczenia. Strzała!